Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj ruszyłem z Polańczyka na Myczków, bo nie będę tak bezczynnie siedział na urlopie i odpoczywał. Zobaczymy, czy po trasie uda nam się znaleźć jakieś grzyby. Odwiedzimy nowe lasy, może jakieś tajemnice nam skoczą. Mam nadzieję, że będzie satysfakcjonująco, tajemniczo i uroczo. Zapraszam, moi drodzy, na film. Zobaczcie. Tu napotkałem koźlarza. Wygląda jak koźlarek grabowy, bo ma charakterystyczne wpustki. Po obejrzeniu możemy iść dalej. Grzybów tu pełno. Co kawałek możemy napotkać jakieś owocniki. I owocniki muchomorów czerwieniejących, gąski, o, jakieś przypominające kurki, ale to było wyschnięte tu. O, te są bardziej kruche jest. Ta jest taka bardziej zdatna do, pożycia, do spożycia. Różnego rodzaju grzybki tu rosną. Wejdę tutaj na tą góreczkę. Zobaczymy, co tutaj jest. Jak tu rosną kurki, czyli pieprzniki, to może tam też jakieś się znajdują. O i kolejny koźlarek po wejściu na góreczkę. Pięknie wygląda. Ale niech sobie zostanie. Tam dalej rośnie muchomor twardawy, może plamisty. Może jeszcze inne grzybki tu rosną. Ogólnie ciekawie. Ciekawie tu wygląda. Idziemy dalej. Mam jeszcze taki jeden las, który muszę odwiedzić. W nim zobaczymy, co tam się ukrywa przed nami. Więc ruszamy, moi drodzy. Po drodze, jak znajdę jeszcze jakieś grzybki, to będę dokumentował i wam pokazywał. Zobaczcie. Wszędzie pełno koźlarzy.
Następny. Tam następny. A tu mamy kolejne owocniki. Następne są grabowe. Koźlarze grabowe. Zobaczcie, ile tego jest. Nikt tego nie rusza. Zobaczcie. Zobaczcie. Jakby tak przeszedł, to podejrzewam, że i setki by znalazł sztuk tych koźlarzy. Jest ich multum. Wszędzie są. Tydzień temu podejrzewam, że mógłbym w tych lasach nazbierać samych młodziaków. Bo teraz to o, same staruszki w większości. Tu mamy kolejne owocniki. Tu mamy kolejnego maluszka. Tu następny. Tam są następne. Zaraz pokażę. Może kilka wezmę ze sobą. Tam przy drodze widzę kolejnego grabowego. Do niego też się za chwilę zbliżymy. Tam dalej też widać. No pełno tego jest. O, tam trzy koło drzewa. Zobaczcie, tutaj trzy, co z daleka pokazywałem. Ale już wszystko przyschnięte. A tu obok czwarty. Tyle grzybów to ja nie wiem, czy kiedykolwiek widziałem, co tutaj rośnie. Tu kolejny. Następny. Zobaczcie, kolejne trzy. Następny. Tam dalej następny, nie wiem, czy dojrzycie. Ta, tam kolejne. No jest tego zatrzęsienie. Zaraz i do tamtych podejdę i pokażę wam kolejno. Ile tego tutaj jest. I nikt tego nie zbiera. Zobaczcie. Tu, tam jeden, tu kolejny, następny. A to nie wiem, co to za grzybki. Zaraz go przytnę.
Zobaczcie, tu kilka widać. Tego zaraz przetnę, żebyście... A nie, ten się sam obalił. Mlecz jakiś leci z niego. Biały, ale nie wiem, czy to trujący, czy nie. Śmierdzieć jakoś dziwnie. Nie śmierdzi. Na pewno się klei. Zrobimy mu zdjęcie, a w domu sprawdzę, co to jest. Tak poza tym, o. Tu, tu. Następny. Kolejny. Samych koźlarzy, koźlarków bym pewnie z tych lepszych cały kosz uzbierał. Normalnie mnogość. Idę, skieruję się w inną stronę. Zobaczymy, co tam będzie ciekawego rosło. Bo szczerze to zmierzam w iglasty las. Zobaczcie, tutaj kolejne owocniki. Koźlarka. Zatrzęsienie tego jest normalnie. O, tu to maleństwo, które miałem wam wcześniej pokazać. To jeden świeży, młodziutki owocnik. Tu rosną kolejne dwa. Jest ogrom grzybów w tych bieszczadzkich lasach. Zobaczcie. Tu kolejne koźlarki. Nie wiem czemu tu. Pewno jednym powodem może być to, że jest tutaj bardzo mało ludzi. To raczej najmniej zaludnione tereny w Polsce. Na jednego mieszkańca na pewno przypada duży obszar.
A podejrzewam, że z turystów, jak tu przyjeżdżają, więcej ludzi korzysta z atrakcji, które są im oferowane, a nie z szukania grzybów. To taka mała rozkminka. Przemyślenie. Idziemy dalej. Jesteśmy w drodze powrotnej. Może jeszcze coś nam w oko wpadnie. Zapraszam dalej. I znowu zbliżamy się do jakiegoś szczytu porośniętego drzewami. W tej bogatej strukturze leśnej bieszczadzkich ekosystemów, żeby zobaczyć, co jest na szczycie, a poza tym, żeby sprawdzić, jakie jeszcze owocniki ukrywają się tutaj właśnie w tych lasach. Bo tu właśnie znalazłem jakiegoś grzybka. Nie wiem, taki żółtawy. Ciężko mi stwierdzić, czy to jakiś zajączek, podgrzybek, ale coś w innym kolorze. Zabierzemy go. Ale to zajączki, bo tu kolejne rosną, zobaczcie. To jest podgrzybek opruszony albo nieopruszony. Na tą chwilę nieważne. Ważne, żeby oddech był. Jeszcze kawałek i tu się rozejrzymy w tych starych, między tymi starymi drzewami. Jeszcze tylko poprowadzę was do szczytu. Pokażę wam muchomora czerwieniejącego, jak tu pięknie sobie wyrósł. I zaraz będziemy prawie na samej górze. O! I jestem tu. I tu sobie chwilę odpocznę.
O, a tu znalazłem krasnoborowika ceglastoporego. Tam rośnie drugi. Pewnie gdzieś są kolejne. Postanowiłem, że dotrę jeszcze w tamtą część. Tak idąc, sobie pomyślałem, dobrze, że od dziecka nie mieszkałem w Bieszczadach i ojciec tak wysoko nie kazał mi chodzić, robić drzewa. To tak żartem trochę. Zaraz tam dotrę i zobaczę, co tam będę mógł wam pokazać. No i jestem na miejscu. Ale szczerze, to nie zamierzam w tych chaszczach łazić już. Teraz będę kierował się z powrotem w dół i zboczę to troszkę na lewo, troszkę na w prawo. Zobaczę, co tam, jakie grzyby, jakie owocniki jeszcze rosną w tych lasach. Uff. Ruszamy w dół. Idąc w górę, nie spostrzegłem go. Teraz tu moim oczom ukazał się prawdopodobnie borowik szlachetny. Tak, piękny, troszkę obżarty, to nie szkodzi. Zaraz przy was przytnę mu korzonek. Zobaczymy, czy jest obżarty. Korzeń trochę zaczerwiony. Trzon raczej, żebyście mnie nie... Tu już mniej. Zabiorę go ze sobą. I zobaczę tutaj, czy nic jeszcze nie zostało. A więc wchodzimy tutaj w to miejsce. O, na swojej drodze napotkałem też muchomorka. Wygląda jak rdzawo-brązowy. Panienka. Ciekawe, jakiego ukorzenienie. Tak, wyrastał z tego swojego jaja.
Byśmy zajrzeli mi pod kapelusz, ale jest niewyraźnie. Trochę kolorek taki jak przy muchomorach cesarskich. Ale to chyba nie on. I nie ma plamek takich swoistych. Idziemy dalej. Patrzcie. Kolejny borowik ceglastopory. Tych jest tu pełno. Na razie, co zauważyłem, w Bieszczadzkich górach najwięcej jest właśnie krasnoborowików ceglastoporych i muchomorów czerwieniejących. Te lasy obfitują najbardziej w te grzybki. Później może będą inne owocniki, ale na razie najbardziej widoczne są właśnie te. Poza tym, że dzisiaj znalazłem bardzo dużo koźlarków grabowych. Zobaczymy, co jeszcze znajdziemy. Chociaż już coraz później, niedługo będę się musiał stąd, delikatnie mówiąc, ewakuować. Tu nam się skrył borowik usiatkowany. Zaraz sprawdzimy, czy jest zdatny do spożycia. Dziurek w kapeluszu nie było widać, ale obetniemy korzonek. Nie wiem, czy widać problemy z ostrością, ale pierwszy, najlepiej wyglądający borowik usiatkowany z moich bieszczadzkich grzybobrań. I ruszymy dalej. Tam też coś rośnie. Zaraz podejdziemy do tego grzybka, ale to prawdopodobnie muchomor czerwieniejący. Tak, moi drodzy, miałem rację. To one. Jeden, drugi, trzeci, a tu dwa. Pięknie. A tam też coś rośnie. Czyżby to był... Nie. To nie muchomor. To borowik.
Piękny mały borowiczek. Możliwe, że też okaże się niezaczerwiony. Idziemy dalej. Moi drodzy, na dzisiaj kończę nagrywanie. Jestem normalnie wykończony. Trzy dni w Bieszczadzkich górach. Chociaż to nie są typowe góry, ale ja zmierzałem tam, gdzie jest najtrudniej. I czuję, że kres jest moich sił blisko. Więc na razie zakończymy. Podejrzewam, że spotkamy się dopiero za kilka dni na grzybobraniu w województwie pomorskim. Dziękuję za uwagę, za to, że byliście ze mną. Jak ktoś ma ochotę, może wspierać mój kanał. Będzie mi jeszcze łatwiej. Zachęcam do subskrybowania, komentowania, lajkowania. I dziękuję z całego serca, że jesteście ze mną. Pozdrawiam. Do zobaczenia z innych stron Polski. Cześć Wam.